Myślę, że się uda. Otwieram 16. nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Opoczyńskiego VI kadencji. Informuję, że Zarząd Powiatu Opoczyńskiego na posiedzeniu w dniu 21 lutego bieżącego roku podjął uchwałę w sprawie zwołania sesji nadzwyczajnej. Uchwała ta została przekazana na ręce przewodniczącego Rady. Wobec powyższego zgodnie ze statutem Powiatu Opoczyńskiego zostało zwołane nadzwyczajne posiedzenie sesji w dniu dzisiejszym. Stwierdzam kworum. Mamy w tej chwili 17 radnych. Myślę, że za chwilę będzie 18. Przypominam, że sesja jest nagrywana i transmitowana online. Punkt drugi. Podjęcie uchwał w sprawie zmian w budżecie na 2023 rok. Bardzo proszę panią Annę Słoniewską, skarbnika Powiatu Opoczyńskiego, o przedstawienie projektu uchwały.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo. Zmiany w naszym planie dochodów, w naszym planie wydatków polegają na przesunięciu kwoty 48 tysięcy złotych z wydatków bieżących na zadania majątkowe, konkretnie na utworzony Na utworzone zadanie pod nazwą Strzelnica w powiecie, utworzenie strzelnicy pneumatycznej w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Mroczkowie Gościnnym to 48 tysięcy. To przewidujemy, że potrzebny będzie taki wkład własny, natomiast o pozostałą kwotę będziemy się ubiegać wnioskiem o dofinansowanie w najbliższym czasie, stąd taka potrzeba zrobienia tej zmiany bardzo szybko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Czy ktoś chciałby zabrać głos? No, ten temat był właśnie na komisjach dyskutowany dość. No, ja byłem na dwóch, więc bardzo proszę, panie starosto.
Szanowni Państwo, ta uchwała jest po to, abyśmy mogli złożyć skutecznie wniosek właśnie o tą strzelnicę pneumatyczną, a nabór wniosków jest do 2 marca, z tego co pamiętam, do tego taka szybka decyzja, jak się pojawił tylko konkurs, żebyśmy weszli w ten temat i jeszcze w znaczny sposób doposażyli właśnie szkołę, czyli Powiatowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Po strzelnicy wirtualnej, teraz strzelnica pneumatyczna w tym samym pomieszczeniu w zasadzie, tylko z innym wyposażeniem. A wszystko to po to, by się przygotować pod przyszły nabór już tegoroczny, jeśli chodzi o nowy kierunek kształcenia, czyli klasy typowo wojskowe i tutaj porozumienie również z Ministerstwem Obrony Narodowej, bo takie są plany. Wniosek jest też złożony do ministerstwa, pan dyrektor złożył ten wniosek. Dlatego to też taki może nie wymóg formalny, jeśli chodzi o strzelnicę, ale taka zachęta dodatkowa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja potwierdzam tylko, że dyrektor jest pasjonatem i rzeczywiście robi dużo w tym zakresie i to jest, myślę, że potrzebne, szczególnie w sytuacji politycznej, która się w tej chwili dzieje. Także zachęcam do, myślę, że nie muszę zachęcać do poparcia tej uchwały. Czy ktoś chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę, proszę o przegłosowanie. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. A to jest dwa, tak. Oczywiście.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie 17 głosami za. <clears throat> Punkt 2b. Uchwała w sprawie określenia zasad udzielania dotacji ze środków pochodzących z Rządowego Programu Odbudowy Zabytków na dofinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na obszarze powiatu opoczyńskiego. Bardzo proszę panią dyrektor Annę Zakrzewską o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zgodnie z uchwałą Rady Ministrów przygotowaliśmy uchwałę określającą zasady udzielania dotacji przez powiat opoczyński na prace konserwatorskie, restauratorskie oraz roboty budowlane przy zabytkach na terenie powiatu opoczyńskiego. Termin składania wniosków z Rządowego Programu Odbudowy Zabytków, czyli 17 marca, i konieczność przeprowadzenia procedury wyboru inwestycji do objęcia wnioskami przez powiat opoczyński wskazuje na konieczność zastosowania artykułu 4 ust. 2 ustawy z dnia 20 lipca 2000 roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych, które między innymi stanowi, że z dniem wejścia w życie może być dzień ogłoszenia tego aktu w dzienniku urzędowym. I skrócenie wejścia w życie niniejszej uchwały umożliwi powiatowi opoczyńskiemu pozyskanie środków finansowych z programu na ratowanie przez właścicieli zabytków znajdujących się na terenie powiatu opoczyńskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Czy ktoś chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie 17 głosami za. Przechodzimy do... Znaczy, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos, bo to jest sesja nadzwyczajna, ale...
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym przekazać jedną informację, tylko bardzo dobrą informację. Myślę, że dla wszystkich mieszkańców, ale też dla nas jako Rady Powiatu. Otworzyliśmy oferty na budowę poradni i przychodni przyszpitalnej i jesteśmy bardzo zadowoleni, bo są dobre ceny, więc mogę tylko powiedzieć, jeszcze nie mogę wymienić nazwy firmy, w tym momencie są oceniane te oferty. Najniższa kwota, jeśli chodzi o to zadanie, to 8 720 000.
Jest to firma opoczyńska. Mamy nadzieję, że już wkrótce, być może 8 marca już uda się podpisać umowę na tą inwestycję, która mam nadzieję powstanie również w szybkim trybie. Z tego co pamiętam, mamy chyba 12 miesięcy na wykonanie tego zadania. Także bardzo dobre informacje, bardzo się z tego cieszymy i liczymy na to, że firma, która będzie to wykonywać, jeszcze dostarczy niezbędne dokumenty i w szybkim trybie podpiszemy umowę na tą inwestycję. Ja przypomnę, że na tą inwestycję dostaliśmy dofinansowanie w kwocie 8 300 000 złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych jakiś czas temu, prawie 2 lata temu. I również tutaj będą też środki własne powiatu, ale mamy nadzieję, że będzie ich niewiele, czyli około 600 tysięcy złotych. Dziękuję bardzo.
Panie starosto, powiem tak, że jestem na bieżąco w sprawach szpitala i myślę, że powiat będzie musiał trochę zwiększyć dofinansowanie z uwagi na to, że logistycznie to jest świetny pomysł i bardzo potrzebna przychodnia, ale jednak my nie jesteśmy w stanie podołać. Ja myślę, że nawet, że Michał tutaj może uzupełnić to, ale może nie na sesji, tylko na zarządzie. Bo rzeczywiście no, to jest logistyka, czyli trzeba poprzenosić z archiwum, magazyny. To nie jest taka prosta sprawa. A w tej chwili właśnie to jest... Znaczy bez pomocy powiatu nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Także ja
Przepraszam, jeśli już zostałem wywołany. Panie Przewodniczący, damy radę. Część już mamy za sobą, a zresztą też sobie poradzimy.
no jestem przekonany o tym, tylko myślę, że jako członek zarządu nas w zarządzie też mówisz o tych sprawach, żeby starosta wiedział, bo jednak no, to budynki są blisko, obiekty są blisko, ale starosta ma tyle spraw na głowie i pani wicestarosta, że niekoniecznie muszą o wszystkim wiedzieć. No, my musimy sobie radzić.
Doba ma 24 godziny. Doba ma 24 godziny.
Panie Przewodniczący, oczywiście będziemy wspierać. Jeszcze tutaj jest, chcę jeszcze powiedzieć zdanie dotyczące bloku operacyjnego. Cały czas również nad tym pracujemy. Jest już firma, która opracowuje program funkcjonalno-użytkowy, aby ten blok umiejscowić właśnie w pomieszczeniach w obecnym szpitalu na jednym z poziomów. Ale o szczegółach myślę, że powiemy na sesji 15 marca, bo mamy wtedy sesję i wtedy będzie już więcej wiadomo. Na pewno nie odpuszczamy tego tematu, bo ten blok musi być, że tak powiem, nowy w naszym szpitalu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, tylko jeszcze dodam, że w tej chwili mamy karty i odbijamy je przed wpół do ósmej i 5 po 15. I tak naprawdę tylko personel biały się martwi z tego powodu. Czyli decyzja była bardzo dobra, bo jednak zmusza do tego, żeby jednak pracować w trybie, tak? Tak jak regulamin przewiduje, ale no, tak różnie było z tym. Pracownicy techniczni, czyli tak jak my, czy administracja, to my wiemy, co mamy robić, tak? I jesteśmy zdyscyplinowani. A personel biały, to wiecie, to jest tam większość personelu szpitala, no niestety, ale musi się dostosować do sytuacji, która... No to ja nie chcę tego dodawać, bo jakbym musiał trafić do szpitala, to mogą mnie nie przyjąć. Bardzo proszę, pani Grażynko.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, za zgodą Państwa, jeśli Pan Przewodniczący pozwoli, to chciałabym tak zaproponować taki wniosek na koniec, prośbę. Równo rok temu rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Czy możemy jakąś chwilką ciszy uczcić pamięć?
To bardzo proszę, proszę o powstanie. Dziękuję bardzo za inicjatywę. Zamykam dzisiejszą obrady.